Jestem Tadeusz Tyszko, urodzony tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok w Suchodole. Matka moja Anna była Sycelow, a ojciec był Tyszko.
Czy pamięta pan jakichś Żydów w Suchodole?
Tak.
Jakieś nazwiska czy kogoś?
Nazwiska to nie, imię to, imię to wiem. Tylko imię to nie było właściwe, bo wtedy nie można było powiedzieć swojego nazwiska. Za to była kara śmierci. I tak jak Władek, to on przyszedł do nas, powiedział, że on jest Władek i tak go się nazwali, a u stryja nie, był Heniek. Tu jest tak, pamiętam dokładnie, siedziałem, byłem z matką w mieszkaniu i przyszedł jakiś chłopak do nas. Powiedział tak, że skierował tu mnie pan Baran. A Baran to był pseudonim, bo w tych czasach na nazwisko swoje nikt nie szedł, tylko na pseudonim. On mówił czysto po polsku. Ojciec w początku myślał, że to Polak jest. Ale raz się najadł pyzów, tak mogę powiedzieć, i brzuch go zabolał i krzyknął, krzyknął aj waj. Ojciec no, o Żyd. A za to groziło karę śmierci całą rodziną. I tak później, to można powiedzieć, że jak się dowiedział, że Żyd, to brał go z sobą wszędzie. Bo ojciec znał niemiecki język, nie chciał stawiać go w domu, bo wiedział o tym, że prędzej da, da sobie radę z nim, z Niemcami, jak matka. To brał go wszędzie z sobą.
A jak było na przykład w niedzielę? Chodził do kościoła Władek z wami?
Tak. Chodził do kościoła, ojciec go brał wszędzie z sobą. Do komunii prowadził. Bo Władek był ode mnie starszy, jakieś, nie wiem, cztery pięć lat, nawet sześć. On chyba był tuż koło trzydziestego roku. Ja dokładnie nie wiem. Matka go oprała, szykowała, dawała mu jeść. I on tu żył u nas. No żył niech nie, nie najgorzej. Ojciec trochę złoty go gnał, bo musiał gnać. I on był jako syn, można powiedzieć. No bo jego każdy szanował, matka go bardzo lubiała. I uważała go jako syna swojego. Bo tak było powiedziane, że to jest syn.
I tak go liczyli jako syna. No i tak on żył do czterdziestego czwartego roku. piętnastego lipca poszedł do Izraela.
A o Szczęśniakach pan coś wie?
Szcześniaka, tak, Szcześniak to był ojca, jego żona była ojca, cioteczna siostra. I Szcześniak to tak, tam u niego robili dużo, dużo ludzi, bo on prowadził hydraulikę. Tam dużo ludzi robiło. I tam, no można powiedzieć, tak jak słyszałem, że on dużo Żydów przechował. No ale to wszystko przeszło. Tam był u niego służąca, też była Żydówka. To była z Kosowa Żydówka. I ona tam tym Żydom dawała jeść. Ale później przyszło jej to wszystko i uciekła. Ale jak to było dalej, bo wiem, że Żydów miał sporo. Jak to dalej było, to nie wiem, tego powiedzieć nie mogę.
A zna pan sytuację yy, Szczęśniaka Tadeusza?
Tadeusza?
Tak.
Tak. To mogę powiedzieć trochę ze swojej pamięci, trochę ze, ze strony ludzi. Mogę powiedzieć tak, że oni jeździli do getta, handlowali z Żydami, tam rozmawiali z Żydami i oni tam chodzili, chodzili do getta. Getto to było tak, tutaj, no pan może nie, nie wie tego, ale pomiędzy Długą a Kilińskiego i Klin jest. I tam mieszkali Żydzi, i tam zrobili getto. Ogrodzili to i tam getto było. I tam, ponieważ Żydzi nie mieli co jeść, to tam słyszałem, że inne donosili im jedzenia. A tutaj to Szcześniaków, to oni byli poświęcone temu. Bo on Szcześniak był taki, że wszędzie w las to załatwił. I oni byli temu poświęcone. Żydami kombinował to, tamto i miał kontakt z nimi. Mogę powiedzieć tak, e, na Długiej pili dwie kobiety i Niemiec. Znaczy, na, i jedna kobieta zobaczyła, że ktoś przechodzi przez płot getta. Powiedziała Niemcowi, Niemiec wyskoczył na balkon i strzelił mu. I prawdopodobnie strzelił w kręgosłup. On trochę jeszcze szedł, ale go prowadzili i przyjechał do domu. I tutaj w przypadku dalej, tak można powiedzieć, ci te kobiety, które tam byli, pili z nim, to wywracali w, w czapki, jak się mówiło, albo ogolone byli. To leżało od partyzantów. I oni uciekli do Łukowa, dlatego, żeby nie zginąć. A Tadeusz umarł.